Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zatrzymajmy się na chwilę i razem z muzyką oddajmy Bogu serca. Posłuchajcie tej krótkiej modlitwy w piosence, otwórzcie się na Jego obecność i pozwólcie, by Duch Święty przygotował Was na słowo, które dziś czeka. Zapraszam do wspólnej muzycznej modlitwy.
Jeszcze się kiedyś rozsmucę, jeszcze do Ciebie powrócę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie.
I z taką wielką żałobą będę się żalił przed Tobą, Chrystusie, że duch mój przed Tobą klęknie i wtedy serce mi pęknie, Chrystusie, że duch mój przed Tobą klęknie i wtedy serce mi pęknie, Chrystusie.
A kiedy serce mi pęknie i duch mój przed Tobą klęknie, Chrystusie, wtedy ja w wielkiej rozpaczy poproszę, byś mi wybaczył, Chrystusie. Wtedy ja w wielkiej rozpaczy poproszę, byś mi wybaczył, Chrystusie. Jeszcze się kiedyś rozsmucę, jeszcze do Ciebie powrócę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie.
Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie.
I z taką wielką żałobą będę się żalił przed Tobą, Chrystusie, że duch mój przed Tobą klęknie i wtedy serce mi pęknie, Chrystusie, że duch mój przed Tobą klęknie i wtedy serce mi pęknie, Chrystusie.
A kiedy serce mi pęknie i duch mój przed Tobą klęknie, Chrystusie, wtedy ja w wielkiej rozpaczy poproszę, byś mi wybaczył, Chrystusie.
Wtedy ja w wielkiej rozpaczy poproszę, byś mi wybaczył,
Chrystusie.
Cuda każdego dnia, 9 listopada 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Dziś pytamy, jesteś częścią czegoś większego? Stajemy się coraz większymi indywidualistami, skupionymi na sobie i swoich potrzebach. Jeszcze nie tak dawno stawiało się na rodzinę i pielęgnowanie więzi rodzinnych. Dzieci wychowywały się w szerokim gronie krewnych. Może pamiętasz, jak dziadkowie, nawet rodzice budowali wielopokoleniowe domy, które teraz często stoją puste. Obecny przekaz medialny promuje wręcz coś przeciwnego. Widzimy coraz mniej poczucia przynależności, a coraz więcej samotności, która jest przyczyną wielu kryzysów psychicznych. Pod względem samobójstw zajmujemy trzecie miejsce w Europie, a większość z nich w proporcji 5 do 1 popełniają mężczyźni.
Mamy w sobie ogromną potrzebę przynależenia, bycia częścią grupy, w której możemy doświadczać miłości, akceptacji, która buduje nasze bezpieczeństwo, motywuje do realizowania wspólnych celów. Ciągłość i świadomość korzeni sprawiają, że czujesz się częścią czegoś większego. Widzisz, że jesteś przedłużeniem tego, co budowali twoi przodkowie, a do czego ty możesz dołożyć swoją cegiełkę. Bóg dobrze zna tę potrzebę.
W Słowie Bożym czytamy w liście do Efezjan w rozdziale 2, w wersetach od 19 do 20: Nie jesteście już Bogu obcy, bo wraz ze wszystkimi chrześcijanami jesteście członkami rodziny Bożej, obywatelami Bożego kraju i domownikami Boga. Stoimy bowiem na fundamencie apostołów i proroków, a kamieniem węgielnym całej budowli jest sam Jezus Chrystus. Jesteś częścią czegoś znacznie większego, czegoś, co Bóg zaplanował od początku i wciąż realizuje. I w tym wielkim planie jest miejsce na twój udział, bo chodzi o to, by ostatecznie doprowadzić cię do domu, od dawna dla ciebie przygotowanego. A sam Pan Jezus jest gwarantem tej obietnicy. Dlatego dzisiaj spójrz na wszystko z tej większej perspektywy. Spójrz na cel. Ciesz się bliskimi. Doceniaj małe, piękne chwile. I jeśli jeszcze tego nie robisz, pytaj Boga, jakie jest twoje miejsce w Jego planie. A oglądając nas na Christian Culture Network lub Osobowość Plus, nie pomijaj reklam. Kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij odcinek w całości. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom YouTube polecać nasz materiał dalej, niosąc Ewangelię do serc, które szukają przynależności.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto czuje samotność. Niech usłyszy, że jest częścią Bożego planu. Chcesz codziennych inspiracji na poczucie przynależności? Wyślij SMS CUDA na 697 473 741. Całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Podziel się z bliskim, jak jesteś częścią czegoś większego i porozmawiaj z Bogiem o swoim miejscu w Jego planie. Napisz w komentarzu: Jestem częścią Bożego planu i podziel się, jak On działa w twoim życiu. Jeśli to porusza twoje serce, pomódlmy się razem.
Ojcze, dziękuję, że mogę być w Twoim planie, być częścią Twojego dzieła. Pomóż mi moim życiem wnosić to, co dobre i co jest błogosławieństwem dla innych.
Jeśli ta modlitwa cię poruszyła, kliknij lubię to i udostępnij ten odcinek.
Amen. Jesteś częścią czegoś większego, Bożego planu miłości. Idź z radością, bo cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie przynależność rodzi nadzieję. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture?
Kliknij super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie www.polskieradio.cc. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię. Niech Bóg was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej Rewolucji Miłości.
Opracował Andrzej Til i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chryste, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię, na ruchliwe ulice zabieganych ludzi, gdy dzień się już kończy, a ranek się budzi. Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, których głód poniża. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chryste, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię, na ruchliwe ulice zabieganych ludzi, gdy dzień się już kończy, a ranek się budzi. Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, których głód poniża. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chryste, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię. A gdy nas będziesz sądził, boskie miłosierdzie, prosimy Twoje dzieci, nie sądź na miarę siebie.